Słowo Boże na dziś, dwudziestego siódmego stycznia. Czytanie z drugiej Księgi Samuela. Po wysłuchaniu proroka Natana poszedł król Dawid i usiadłszy przed Panem, mówił: Kimże ja jestem, Panie Boże, i czym jest mój ród, że doprowadziłeś mnie aż dotąd? Ależ to było jeszcze za mało w Twoich oczach, Panie Boże, bo dałeś zapowiedź tyczącą domu sługi swego na daleką przyszłość. I to jest prawo człowieka, Panie Boże. Ustaliłeś, by lud Twój izraelski był dla Ciebie ludem na wieki. A Ty, o Panie, stałeś się dla niego Bogiem. Teraz więc, o Panie Boże, niech trwa na wieki słowo, które wyrzekłeś o słudze swoim i jego domu. I czyń, jak powiedziałeś, ażeby na wieki wielbione było imię Twe słowami: Pan Zastępów jest Bogiem Izraela, a dom Twego sługi Dawida niech trwa przed Tobą. Ty bowiem, o Panie Zastępów, Boże Izraela, objawiłeś swemu słudze, mówiąc: Zbuduję Ci dom, dlatego to sługa Twój ośmiela się zwrócić do Ciebie z tą modlitwą. Teraz Ty, o Panie Boże, Ty jesteś Bogiem, Twoje słowa są prawdą. Skoro obiecałeś swojemu słudze to szczęście, racz teraz pobłogosławić dom Twojego sługi, aby trwał przed Tobą na wieki, bo Ty, Panie Boże, to powiedziałeś, a dzięki Twojemu błogosławieństwu dom Twojego sługi będzie błogosławiony na wieki. Oto Słowo Boże. Psalm responsoryjny sto trzydziesty drugi. Pan Bóg daje mu tron ojca Dawida. Pamiętaj, Panie, Dawidowi wszystkie jego trudy, jak złożył Panu przysięgę, związał się ślubem przed Bogiem Jakuba. Nie wejdę do mieszkania w moim domu, nie wstąpię na posłanie mego łoża, nie użyczę snu moim oczom, powiekom moim spoczynku, póki nie znajdę miejsca dla Pana, mieszkania dla Niego, dla Boga Jakuba. Pan złożył Dawidowi niezłomną obietnicę, której nie odwoła. Zrodzone z ciebie potomstwo posadzę na twoim tronie, a jeśli twoi synowie zachowają moje przymierze i wskazania, których im udzielę, także ich synowie zasiądą na tronie po wieczne czasy. Pan bowiem wybrał Syjon, tej siedziby zapragnął dla siebie, oto miejsce mego odpoczynku na wieki. Tu będę mieszkał, bo wybrałem je sobie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus mówił ludowi: czy po to wnosi się światło, by je umieścić pod korcem lub pod łóżkiem? Czy nie po to, żeby je umieścić na świeczniku? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I mówił im: baczcie na to, czego słuchacie. Taką samą miarą, jaką wy mierzycie, odmierzą wam i jeszcze wam dołożą. Bo kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, pozbawią go nawet tego, co ma. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Tylko oblicze dobrze.